Witam w drugim filmie modułu pierwszego, w którym dowiemy się, czym tak w ogóle jest XML. Poznamy jego historię, która uzmysłowi nam, dlaczego XML został stworzony. XML to skrót Extensible Markup Language. Jest to rozszerzalny język znaczników używany do przedstawiania różnych danych w strukturalizowany sposób. Wraz z rozwojem komputeryzacji oraz połączeniem komputerów w sieć pojawił się problem, a było nim znalezienie sposobu wymiany danych oraz informacji. Takim sposobem okazało się stworzenie uniwersalnego formatu wymiany danych, który rozumiany jest przez wszystkie komputery. Jak to możliwe? Możemy pisać najrozmaitsze programy, pracować na różnych językach, możemy tworzyć strony internetowe w różnych formatach, możemy pracować na wielu komputerach. Ważne jest jednak, abyśmy mogli nasze dane wyeksportować do uniwersalnego formatu. Tak, aby na każdym komputerze, na każdym systemie operacyjnym nasze dane mogły zostać odtworzone. I w przeciwnym razie, abyśmy mogli również zaimportować odpowiednie dane dla naszego formatu. Jak to się zaczęło? Odwołajmy się po raz kolejny do historii. W 1978 roku stworzono rozwijany standard SGML. Miał z założenia pełnić podobną funkcję, był standardem opisu wszelkich form dokumentów. Tak jednak się nie stało, ponieważ był dość skomplikowany i była to jego zasadnicza wada. Blisko 20 lat później, w 1998 roku, stworzono XML, Extensible Markup Language, którego koncepcja polegała na znacznym uproszczeniu zawiłego SGML-a. XML jest podzbiorem standardu SGML, który wyzbył się skomplikowanego charakteru swojego przodka, gdzie tylko to było możliwe. Kto powołał XML do życia? XML został stworzony przez niezależne, międzynarodowe konsorcjum W3C, odpowiedzialne za rozwój standardów i specyfikacji WWW. W3C została założona 1 października 1994 roku przez Tima Berners-Lee, twórcę WWW oraz autora pierwszej przeglądarki internetowej i serwera WWW.
Większość stron www zostało napisanych w języku HTML, Hypertext Markup Language. Jest on również językiem znaczników, który znacząco przyczynił się do rozwoju stron www. W związku z ogromem informacji dostępnych za pomocą internetu, język ten okazał się mieć pewne ograniczenia. Uproszczony język XML szybko zajął miejsce obok HTML-a jako podstawowy język w internecie. Język HTML został tak zaprojektowany, aby przedstawiać pewne dane. Język XML został zaprojektowany tak, aby te dane przedstawiać oraz nimi zarządzać.